Wracam sobie dzisiaj z obiadu, a że auto parkuję pod halą na parkingu podziemnym, zauważyłem taką sytuację. PIS, czyli Państwowa Inspekcja Sanitarna, zrobiła sobie punkt kontroli wymazów. Ja nie oglądam wiadomości, ani nie słucham radia, ale gdzieś mi tam śmignęło na internecie, że punkt w Dąbrowie Górniczej, wszyscy są zarażeni i zamknęli. Coś takiego przeczytałem, ale nie czytałem więcej. Hala Centrum Dąbrowa Górnicza. PIS, Państwowa Inspekcja Sanitarna, nie mylić z pisiorami, czyli tą frakcją najbardziej pasożytniczą w Polsce, zrobiła sobie punkt wymazów z nosa u mnie na hali w garażu podziemnym. Przypomnę wam, że w Polsce nie ma czegoś takiego jak sanepid. Mhm. W Polsce sanepid to jest nazwa używana potocznie. Nawet administratorzy stron robią linka, otagują stronę jakąś i piszą sanepid. Nie ma czegoś takiego jak sanepid, jest PIS, Państwowa Inspekcja Sanitarna. Powtarzam, nie mylić tego z pisiorami, najbardziej pasożytniczą frakcją polityczną. Zrobię jeszcze punkt z okna, aby uspokoić wszystkich. Nie ma w ogóle szału, nie ma tłumów. Jak wróciłem, to było kilka samochodów. Teraz widzę przez okno cały czas jest pusto, nie ma ani jednego samochodu, nie ma kolejki, jest cisza, spokój, nic strasznego się nie dzieje. Także nie nagrywam w filmiku dla jakiejś sensacji, tylko po prostu dwa miesiące temu nagrywałem w tym samym miejscu pigwowca, który tam rośnie, którego zrywałem. A teraz nagrałem wszystko, co się dzieje wokół hali. I tyle. Żadnej sensacji.